Witam wszystkich. Następny etap w sumie budowy, bo tutaj robiłem wodkan, że tak powiem, podłogówkę, kominek. W tej chwili jeszcze dołożyłem tutaj filtry. Jeszcze została nam na dobrą sprawę kotłownia, czyli tutaj będzie stał piec gazowy. No i mamy tutaj sobie zestaw filtrów, doprowadzenie wody, woda na zewnątrz, poprowadzona kranem czerpalnym tutaj. Tu mamy zawór napowietrzający, gdzie na zimę zamykamy, puszczamy powietrze, tam kran odkręcamy, woda sobie wylatuje. No i jeszcze dodatkowo do drugiej umywalki doprowadzona <clears throat> woda w tej chwili, gdyż zmieniła się koncepcja i wentylacja do łazienki. Z miękkim łączem na końcu, żeby emisja hałasu wentylatorka nie przenosiła się po prostu na cały dom. I tutaj jeszcze mamy komineczek. Dziś już troszeczkę to wszystko wyschło, więc prezentuje się troszkę inaczej. Wyczystka. Dzięki, pozdrawiam.